Cześć, witaj, ja nazywam się Wojciech Olejnik, a to jest myślące pieniądze kropka p l, gdzie uczymy się, w jaki sposób efektywnie zarządzać pieniędzmi, a także spełniać swoje marzenia. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak mieć więcej energii, jak być bardziej efektywnym, jak być bardziej produktywnym każdego dnia. Zainteresowany? Zapraszam. I tutaj, zanim przejdziemy do właśnie do tych punktów, które poprawią Twoją wydajność, Twoją energię, to dwie małe uwagi. Po pierwsze, nie szukaj złotych strzałów, jakichś grali, że wiesz, że Cię mają magicznie przenieść z punktu A do B szybko i bezboleśnie. To tak nie działa. Musisz pracować nad danymi metodami nawet miesiące, czasem lata, żeby zobaczyć efekty. Na szczęście metody, o których ja dzisiaj będę mówił, nie potrzebują lat wyrzeczeń, tylko tak naprawdę po kilku dniach, po kilkunastu dniach możesz zobaczyć znaczne efekty, że Twoja energia się poprawiła. Więc pamiętaj, udoskonalaj to, co masz, z tym, co masz tu i teraz. Nie szukaj, wiesz, nowych rzeczy, nie kupuj gadżetów, które magicznie znowu przeniosą Ciebie gdzie indziej, tylko skup się właśnie na tych metodach, a zobaczysz efekty. I druga uwaga to znajdź czas i przeczytaj książkę Esencjonalista, czyli mniej, ale lepiej. Nasze życie jest dosyć skomplikowane. Bardzo dużo elementów trzeba w nim ogarnąć, żeby właśnie być szczęśliwym, osiągnąć sukces. I nie tylko mówię tutaj o sukcesie finansowym, ale w różnych aspektach swojego życia. Jeżeli właśnie nie skupimy się na tym, co nam zależy, a będziemy kopiować właśnie społeczeństwo, podążać właśnie tak ślepo, trochę jak owce w tym pędzie, no to ciężko nam będzie coś osiągać. I tutaj dochodzi też takie przyzwyczajenie, że wiesz, że my mówimy, wiesz, jeszcze kolejne pięćset złotych, jeszcze tysiąc, jeszcze dwa tysiące złotych i wtedy już będzie ok. Tylko tak naprawdę to się nigdy nie kończy, ponieważ jak dochodzisz do tego pułapu, przyzwyczajasz się do niego i okazuje się, że dalej chcesz więcej. I tutaj właśnie, jeżeli wyeliminujesz parę rzeczy takich niepotrzebnych z Twojego życia, będziesz robił właśnie mniej, będziesz swoistego rodzaju takim minimalistą, ale też nie chodzi mi o to, żebyś był e, jakimś, wiesz, mnichem, e, żył w ascezie i zrezygnował z przyjemności życia. Nie, nie o to chodzi, bo sam nie chciałbym tak żyć i tak nie żyję. Chodzi tylko, żebyś wybierał takie życie, takie wartości, takie potrzeby, które faktycznie są Ci potrzebne i sprawiają Ci radość, a nie tylko właśnie takie ślepe kopiowanie tego, co nauczyłeś się przez całe życie. Okej, i tak jak w książce Esencjonalista możesz przeczytać w jednym z rozdziałów i od tego też zaczniemy, że największą rzeczą a propos właśnie produktywności jest sen. Sen jest ważny, ale głęboki, efektywny, taki, który trwa minimum siedem osiem godzin. I tutaj obalę już pierwszy mit. Wcale spanie pięciu sześciu godzin nie jest dla Ciebie dobre i być może mówisz dzisiaj, ale ja się wysypiam i dobrze się czuję. Tylko pamiętaj o tym, że organizm potrafi przyzwyczaić się nawet do najgorszych warunków.
I tak samo może być tutaj w śnie, bo Ty nie wiesz tak naprawdę, że właśnie co by Ci dało to spanie jednak dłużej, że Twój organizm po prostu lepiej by funkcjonował. I sam możesz nawet w badaniach przeczytać, że ludzie, którzy śpią właśnie krócej, w długim terminie mają problemy zdrowotne. A pamiętaj zawsze, że wszystkie te rzeczy, o których mówimy, czy to będą finanse, czy nawyki, które, o których dzisiaj mówimy, zawsze myślimy w długim terminie. Nigdy w krótkim, bo w krótkim nie jesteś w stanie sprawdzić faktycznie, czy strategie, które wprowadzasz w życie, one działają. I druga rzecz, śpij w opasce na oczy, szczególnie w takim okresie wiosenno-letnim, żeby było mega ciemno w sypialni, chyba że masz jakieś przyciemniające żaluzje, które powodują, że to światło słoneczne nie wpada do sypialni, żebyś mógł jak najdłużej pospać, ponieważ znowu nasz mózg działa tak, że jeżeli poczuje choć trochę światła, on się budzi, on nie chce spać, więc tutaj pamiętaj, opaska albo rolety przyciemniające. Druga rzecz, która poprawi Twoją energię, kreatywność, produktywność, to jedzenie. Pamiętaj, że jesteśmy tym, co jemy, czyli jeżeli wrzucasz do organizmu jakiś syf, no to z tego zbudowany jest Twój organizm. Więc jedz mniej, po to, żeby właśnie nie przejadać się, żeby Twój mózg mógł skupić się właśnie na produktywności, na efektywności, na tym, co sobie zaplanowałeś, a nie na trawieniu rzeczy, które nawrzucałeś mu podczas lunchu czy obiadu. I druga sprawa powiązana z punktem pierwszym, czyli nie jedz przed snem minimum trzy godziny, po to właśnie, żeby mieć ten sen produktywny. Pójdziesz lekko głodny spać, ale przez to właśnie będziesz mógł się regenerować odpowiednio przez całą noc, a Twój organizm nie będzie skupiony właśnie na tym, żeby trawić kolację, którą zaserwowałeś mu wieczorem. I tutaj taka mała rada ode mnie, jak poprawić swoje kwestie żywieniowe, skontaktuj się z dietetykiem, ale tak, żeby ułożył dietę pod Ciebie, zrobił najpierw badania, żeby to wszystko, cały plan żywieniowy był dostosowany do Ciebie. I to, w czym mi pomogło właśnie taka praca, to po pierwsze właśnie mój organizm się unormował. Mam teraz jeden poziom energii przez cały dzień. Cały czas mi się coś chce, nie mam ochoty na jakieś zachcianki, które wcześniej właśnie pojawiały się w mojej głowie. No bo przez to właśnie, że wreszcie dostarczyłem moim organizmowi te rzeczy, które wcześniej mu brakowało, dzisiaj nie potrzebuję żadnych innych. Trzeci punkt na naszej liście to eliminacja kofeiny. Wcześniej, gdy piłem kawę, to znowu były takie jakieś wahania, spadki energii, no bo kofeina działa tak, że pobudza, ale za kilkanaście, kilkadziesiąt minut jest spadek i ty znów potrzebujesz następnego zastrzyku energii. Natomiast jeżeli wyeliminujesz kofeinę, po prostu będzie ci dużo łatwiej. Pewnie, że na początku jest to trudne, ponieważ znowu kofeina jest mocno uzależniająca, więc tak naprawdę kawę dzisiaj pijesz z przyzwyczajenia, a nie z tego, że ty ją w jakiś sposób potrzebujesz. Robisz to właśnie automatycznie, bo tak zawsze robiłeś, a jeżeli zrezygnowałbyś, zrobiłbyś sobie taki post, zauważyłbyś po jakimś czasie, że czułbyś się znacznie lepiej.
I taka mała rada, jak w poprzednim punkcie, jeżeli lubisz smak, zapach, aromat kawy, lubisz sobie właśnie usiąść o poranku, zaplanować swój dzień, pomyśleć o tym, jak on ma wyglądać, o swoich marzeniach, celach i tak dalej, to kup sobie kawę bezkofeinową. Smak, aromat jest ten sam, a pozbywa się właśnie tego negatywnego czynnika, który będzie wpływał na to, że Ty po prostu będziesz mniej produktywny. Kolejny, czwarty punkt to ruch. Oczywiście nie mogłoby go zabraknąć na, na naszej liście, szczególnie jak masz siedzący tryb pracy, to tym bardziej powinieneś się ruszać. I tutaj znajdź taki sposób, który będzie dla Ciebie dobry. Idź na spacer, minimum pół godziny, godzinny spacer, zobaczysz, zaczniesz się ruszać, będziesz miał przez to dużo więcej energii. I myślę, że spacer jest taką najprostszą rzeczą, bo musisz tylko ubrać buty, ewentualnie kurtkę i wyjść po prostu z domu. Nigdzie nie musisz jeździć, kupować karnetów, chodzić na siłownię, przebierać się. Nie zabierać to jakiegoś czasu i, i, i mocno angażuje Ciebie i Twój czas. I tutaj mała rada, jak wprowadzić właśnie taki nawyk. Zacznij od takich małych kroków, po dziesięć piętnaście minut, ale rób to codziennie, wytrwale. Nieważne, czy jest poniedziałek, piątek czy niedziela, rób to wytrwale. Wychodź na chwilę właśnie pospacerować na dziesięć piętnaście minut. Zobaczysz po pewnym czasie, że zaczniesz inaczej się czuć, a przez to, że zaczniesz inaczej się czuć, to twój organizm będzie tego naturalnie chciał. I teraz nie będziesz musiał się zmuszać do tego, ponieważ to będzie przychodziło do Ciebie naturalnie. A my właśnie chcemy doprowadzić do tego, żeby wszystkie rzeczy, które są w naszym życiu, nie były jakąś, wiesz, jakąś trudną rzeczą, że my musiamy się siłować, motywować za każdym razem, tylko żeby przychodziły naturalnie. I właśnie przez to, że wyrobimy sobie taki nawyk takimi małymi krokami, to dłużej z nami zostanie w życiu. Kolejny punkt to eliminacja światła niebieskiego. Po pierwsze, nie oglądaj telewizji przed snem. Jeżeli masz telewizor w sypialni, wynieś go, on jest Ci zupełnie niepotrzebny. Dlaczego? Ponieważ, popatrz się. Powiedzmy, że kładziesz się o dwudziestej trzeciej spać i Ty na przykład do tej dwudziestej trzeciej oglądasz telewizor, gasisz go. I Ty świadomie wiesz, że się kładziesz. Okej, tylko Twój mózg tego nie wie. On potrzebuje jeszcze minimum godzinę, nawet dwie, do tego, żeby właśnie przejść wszystkie swoje procesy, odpowiednio wyciszyć się, zanim przejdzie właśnie w ten stan spoczynku i regeneracji. Więc popatrz, jeżeli Ty położysz się o dwudziestej trzeciej, no to minie jeszcze godzina, dwie, no to mamy godzinę północ czy pierwszą w nocy. A pamiętaj o tym, że taki najbardziej produktywny sen jest między godziną dwudziestą drugą a pierwszą w nocy. Więc zauważ, że Ty w ogóle nawet choć trochę nie dostarczasz właśnie tego dobrego czasu do regeneracji dla swojego organizmu, dla swojego mózgu. Co dzisiaj możesz też zastosować, to okulary blokujące niebieskie światło, jeżeli musisz wieczorem trochę dłużej popracować, czy generalnie wprowadzić się już w taki stan właśnie przygotowujący do snu. Możesz też przez cały dzień. Ja mam w okularach wbudowany taki właśnie filtr, który blokuje światło. Jeżeli pracuję przy komputerze, to zawsze w tych okularach. Możesz też dodatkowo kupić sobie takie okulary właśnie na wieczór, żeby zakładać. Ewentualnie już dzisiaj możesz też czy to w komputerze, w telefonie, włączyć sobie właśnie taki filtr blokujący niebieskie światło. Są takie opcje. I tutaj znowu, żeby o tym nie pamiętać, ustaw sobie harmonogram. Ja mam tak w telefonie. O godzinie osiemnastej telefon, laptop, włącza się to niebieskie światło, więc nie muszę o tym pamiętać, żeby za każdym razem włączać, tylko po prostu włącza się to automatycznie i jest to już dla mnie normą. No i też staraj się właśnie wyeliminować, nie oglądać właśnie czy długo telewizji, czy generalnie pracować przy komputerze, telefonie, czy przeglądać, wiesz, YouTube'a, scrollować Facebooka, Instagrama czy inne social media, więc przed snem godzina, dwie, wycisz się, jeżeli chcesz jeszcze na przykład nad czymś popracować, coś sobie dopisać. Ja osobiście na przykład wybieram właśnie kartkę. Wtedy kartka, kalendarz, pracuję sobie jeszcze, coś piszę, przerzucam się na książkę, po to właśnie, żeby się wyciszyć, żeby wprowadzić organizm w ten właśnie taki mój spoczynek, żeby miał te wieczorne rytuały, po to, żeby móc się dobrze wyspać, po to, żeby mieć właśnie wspaniały dzień. I kolejny punkt na naszej liście to eliminacja alkoholu. Popatrz, alkohol w niczym Ci nie pomaga, a wręcz szkodzi. Zabija Twoją właśnie kreatywność, Twoją produktywność. Jeżeli napijesz się jakiegoś piwka wieczorem, owszem, staniesz się senny, bo tak działa chmiel, ale w żaden sposób nie poprawi to jakości Twojego snu, a tym sposobem przełoży się na dzień następny. Twój organizm będzie przez całą noc pobudzony, będzie wysokie ciśnienie i organizm, podobnie jak z jedzeniem, tylko tutaj będzie chciał usunąć po prostu te toksyny z Twojego organizmu. I tutaj właśnie dwie rzeczy, które mi pomogły zacząć osiągać, zmienić tak naprawdę całe swoje życie, swoją dietę, sport, być bardziej aktywnym, więcej osiągać, więcej robić, budować wspaniałe biznesy, być bardziej właśnie produktywnym, jest pracowanie właśnie nad emocjami i eliminacja tego alkoholu. Bo popatrzcie, dzisiaj tak naprawdę jeżeli wypiję alkohol, to wcale nie poczuję się z tym lepiej, nie poczuję się jakiś bardziej szczęśliwszy, radosny. Dlaczego? Bo to wszystko jest we mnie. On nie doda mi więcej odwagi, nie pozbawi mnie jakichś, wiesz, emocji wstydu, bo ja ich nie mam w sobie. Po prostu przepracowałem to, stałem się lepszy, nie potrzebuję żadnych używek do tego, żeby osiągać to, co chcę. I tutaj zawsze przychodzi mi na myśl właśnie piosenka Kazika, że zbudowali fabryki, żebyś sam nie mógł myśleć, żebyś sam nie mógł chodzić. I to jest prawdą, podpisuję się pod tym, ponieważ przez to właśnie, że ty pijesz alkohol, no to nie kontrolujesz swojego życia, nie jesteś odpowiedzialny za nie, tylko twoim życiem kierują te wszystkie wielkie koncerny, które właśnie między innymi na przykład produkują alkohol. I dwie ostatnie rzeczy, które są na mojej liście, to kwestie dotyczące naszej psychiki, naszego mindsetu. Dlaczego? Ja zauważyłem, że tak naprawdę nie przykłada się do tego dużej wagi, a jak dla mnie od tego wszystko się zaczyna. Właśnie większość rzeczy, jakichś twoich lęków, strachów i tak dalej, jest w twojej głowie. To, że ty się wyśpisz, wcale nie sprawi to, że będziesz odważniejszy. To, że dobrze zjesz, nie przestaniesz się wstydzić. Więc zauważ nad tym, że my musimy popracować właśnie nad naszą psychiką, nad naszym nastawieniem Bo od tego wszystko się zaczyna. I właśnie zauważyłem, że większość, czy to kursów jakichś, teraz nieważne, co to będzie za tematyka, czy to będzie zarabianie więcej, czy właśnie produktywność, czy układanie swoich finansów, tam nie przywiązuje się takiej wysokiej wagi do tego właśnie, jak my myślimy, a tylko do tych technicznych rzeczy, które są powtarzalne, których możemy się nauczyć. Natomiast wszystko bierze się właśnie z naszej głowy, z naszego wnętrza. Więc te dwa punkty to, więc te dwie rzeczy to, po pierwsze, wypisuj wszystko na papier, jak masz jakieś problemy, pomysły, wszystko opróżniaj ze swojej głowy. Dlaczego? Ponieważ nasza głowa to jest taki trochę twardy dysk, on ma ograniczoną pojemność. Jeżeli tam cały czas jedno i to samo się mieli, to nie ma miejsca na to, żeby tam wpadł jakiś inny pomysł, żeby jakieś przyszły nowe wiadomości, tylko cały czas jest powtarzane jedno i to samo. Natomiast jeżeli ty wypiszesz sobie te wszystkie rzeczy na kartkę, no to nagle opróżnisz właśnie umysł na to, żeby być może właśnie sięgnąć po jakieś inne rozwiązanie, znaleźć rozwiązanie na inne problemy, a przez to, że zaczniesz spisywać, to też zauważysz od razu, jak to ewentualnie można by było rozwiązać. I drugi punkt, a propos naszej psychiki, to medytacje. Najprostsze, najtańsze narzędzie do tego właśnie, żeby zauważyć ten mechanizm samomyślących się myśli, żeby zauważyć swoje emocje, żeby zauważyć faktycznie, że skoro to wszystko tak przychodzi do mnie automatycznie, no to ja mogę świadomie wybierać swoje myśli, wybierać swoje emocje, a tym sposobem swoją osobowość i tym sposobem osiągać wszystkie fantastyczne rzeczy. Okej, dzięki za dzisiaj, dzięki, że tutaj jesteś. Podoba Ci się taka tematyka, kanał, wbij lajka, zostaw komentarz, podziel się ze mną, co ewentualnie można by było jeszcze poprawić, dopisać. Czy chcesz tego typu podobne filmy, czy być może właśnie jakiś problem Ci nurtuje i chciałbyś właśnie rozwiązanie, napisz, znajdziemy. Ewentualnie jeżeli właśnie nie wiesz, jak z tym wszystkim ruszyć, skontaktuj się ze mną, na pewno znajdziemy rozwiązanie. A tymczasem dzięki za dzisiaj, miej dzisiaj wspaniały dzień, trzymaj się, cześć!